Wow.
W przypadku dronów rozmiar ma znaczenie. Oto nowy D J I Spark. Spark to nowy dron ze stajni D J I. Casey Neistat jara się Sparkiem, ja się nie jaram. Już tłumaczę dlaczego. Niedawno widzieliśmy odświeżenie Phantoma cztery, Phantom cztery Pro, a już pojawia się kolejny dron. Tym razem jest to nowa kategoria dronów. Jest to dron ultra przenośny, jest wielkości smartfona. Myślę, że będzie bardzo duży popyt wśród hipsterów i wśród osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę z dronami. Mały dron i mała cena. Około dwa tysiące złotych musimy wydać za podstawową wersję Sparka, w której znajdziemy drona, śmigła, ładowarkę U S B, kabel U S B, pudełko ochronne na drona. Do wyboru mamy również droższą wersję, tak zwany set combo, siedemset euro, czyli około trzech tysięcy P L N-ów. Dwie dodatkowe baterie, osłonki na śmigła, ładowarkę, która potrafi naładować trzy baterie równocześnie, dodatkowy pokrowiec i kontroler. Kontroler, który jest bardzo podobny do kontrolera od Mavica, jednak nie posiada on ekranu L C D. Warto zauważyć, że w podstawowej wersji drona nie ma kontrolera. Nie ma kontrolera, gdyż sterujemy dronem za pomocą smartfona. Wykorzystanie smartfona jako kontroler lotu powoduje, że mamy dużo słabszy zasięg, wynosi on około osiemdziesiąt metrów. Wykorzystujemy tylko Wi-Fi do transmisji obrazu i do sterowania drona, więc jeżeli chcemy latać na większe odległości, musimy zaopatrzyć się w ten dodatkowy kontroler. Z tym kontrolerem możemy już bardziej poszaleć, polecimy na odległość do dwóch kilometrów. Co niesamowite jest w tym dronie, to to, że w tak małym opakowaniu mamy tak wiele technologii. Miniaturowy dwuosiowy gimbal stabilizuje w poziomie pracę kamery. G P S, który stabilizuje lot i w razie jak dron nas odleci daleko bądź stracimy zasięg, powróci automatycznie do miejsca, z którego wystartował. Kamerę, która nagrywa filmy w jakości Full H D w trzydziestu klatkach, a także robi zdjęcia w dwunastu megapikselach. Inteligentne systemy lotu, te znane z Mavica, z Phantomów, z dołu i z góry czujniki odległości, które mają zabezpieczyć nas przed tym, żeby dron nie wleciał na drzewo ani na inne przeszkody. Te same czujniki jest wyposażony D J I Mavic. Baterię, która, jak deklaruje D J I, wytrzymuje szesnaście minut lotu. Czas ładowania tej baterii wynosi osiemdziesiąt minut przez zwykłą ładowarkę. Przez ładowarkę Tą z pakietu Combo D J I deklaruje, że czas ładowania wynosi pięćdziesiąt minut. Tap to Fly, znany z Mavica. Active Track, czyli śledzenie użytkownika bądź ruchomego obiektu. Gesty do zrobienia zdjęcia. Także jest coś nowego, nazywa się Palm Control. Za pomocą ruchów ręki możemy sterować dronem. Startowanie z ręki i lądowanie na dłoni. Nowością jest też funkcja Shallow Focus. Analogiczną funkcję wprowadził Apple w iPhone'ie siedem, gdzie mamy możliwość tworzenia portretu z rozmazanym tłem. I funkcja Pano. Pano tak naprawdę łączenie kilku zdjęć w jedno. Również w Sparku mamy sportowy tryb. Osiągi może nie są imponujące, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale wystarczające, żeby takim małym Sparkusiem poszaleć. Ciekawostką jest to, że Spark posiada wsparcie dla nowych gogli od D J I, czyli mamy możliwość zanurzenia się w imersji F P V i odbycia lotu z perspektywy pierwszej osoby. Spark będzie dostępny w sprzedaży od piętnastego czerwca. Możecie go preorderować już teraz. Radzę się śpieszyć, bo te nowości od D J I zawsze schodzą w ciągu kilku godzin. Jeżeli chcemy mieć go w dniu premiery, preorderujcie. W sumie to nowa kategoria dronów. Na pewno nie jest on dla zaawansowanych użytkowników. Zaawansowani użytkownicy będą wybierali Phantoma cztery Pro, w mniejszym opakowaniu Mavica Pro. Jest on bardziej przystępny cenowo, nie musimy wydawać, pakować się w wydatek rzędu czterech do pięciu tysięcy. Jak po wszystkich produktach D J I możemy spo-, spodziewać się bardzo wysokiej jakości wykonania i tak naprawdę chyba najwyższej niezawodności wśród producentów dronów. Myślę, że Spark jest skazany na sukces. Na pewno nie jest to dron dla mnie. Jestem, wydaje mi się, dość zaawansowanym już użytkownikiem dronu, ale kusi mnie, kusi mnie, żeby, yy, przetestować, przetestować tego malucha, więc spodziewajcie się recenzji w szkole latania.
Honey, look what I got.
What is that?
Oh, what is this?
Look at this! Oh, wow.
No, it flies!
This is amazing!
Wow. Oh my gosh, we gotta hurry up and get home so I can post this right now.
Oh my gosh. Did you love it?
Yeah, that's, that's too intense.
I loved it. It's really, nice.
Really?
Woo!
Meet Spark. Small,